Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Sandersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Dobra, bo dzwonił mi ziomuś i mi przerwał. Patrzcie, jak ja jadę. Wałek jak nie wiem, jacie! Ło, kurwa, ty! Tu mi zaraz stanie ten kurwa hebel, nie? I na dodatek ja tu nic nie widzę, żebym chociaż coś widział. Ło, kurwa. Przejechałem bokami, wiecie, bo jest lipa. Ło, kurwa, jakieś oberwanie ciężkie chmury. Sprawa wygląda tak, na szybko wam opowiem historię. Byłem w Hiszpanii kamperem, nie? Zrobiłem sobie kampera na szybko samemu. No i pojechałem do Hiszpanii, no i tam mi trochę zeszło, byłem tam w sumie ponad 2 miesiące. I raz, tak jak tutaj teraz leci woda normalnie drogami, takie było oberwanie chmury i kurwa, źle chyba pojechałem. Ło, takie było oberwanie chmury, że normalnie wszyscy stali, tylko ja oczywiście tym kamperem umiałem trochę wyższy, przejechałem przez wszystko. Moja, ło kurwa mać, ty wjadę tu, ło, ale jaja kurwa. Ty, moja to była zesrana, a oczywiście ja po tych górkach se fajnie jechałem i się śmiałem. Powiem wam, że było petarda, tylko kamper był zrobiony z Vivaro i on był trochę wyższy na wyższych kołach i wiedziałem, że se przejadę spokojnie, nie? A teraz zamiast jechać ranchem, to ja sobie pojechałem mini, a tak leję, żebym tu był ranchem, to bym frunął po tych wodach, a teraz czołgam się jak na gokarcie. Dobra, że tak powiem, płynę dalej. Czekam na pracownika. Rejestrację zgubiłem, patrzcie. Pojadę tą samą drogą, może znajdę. Czekam na pracownika. W międzyczasie oglądam sprzęt. Stan jest ok. Dołożyłem CMR-ek. Dołożyłem CMR-ek. Najpierw wziąłem jakieś stare CMR-ki. Muszę schować. No i tyle. Czekam na niego. Utknął gdzieś w wielkim, kurwa, korku spowodowanym ulewą. Dobra, kierowca przyjechał. Lepiej późno niż wcale, jak mawiają. Śmiga, a ja jadę. No tak napierdala deszcz, że jest wałek, nie? Ja jadę do domu. Sosnowiec to jest miasto seksu i biznesu. Zgubiłem gdzieś tu rejestrację, bo była wielka ulewa i mówię, może ją znajdę. Patrzcie, co widzę, nie byłem pierwszy. Jest dobrze.
Siema, siema panowie. Jest sobota, godzina 20:30. Wraca tirowiec. Trochę było problemu na trasie, bo pozmieniałem trasy parę razy. Pozmieniano mi w sumie. Parę miałem mieć przerzutów i mi spadły te przerzuty. No i później musiałem tak łatać dziury. No i trasa wyszła trochę słaba. Logistycznie słaba w sensie. I tirowiec wraca dzisiaj. Małolat wrócił. Małolat, nie małolat, małolat, tylko małolat fotograf wrócił dzisiaj, powiedzmy po południu, czy tam w południe. Wrócił dzień wcześniej, ale nie odebrał samochodu. Nie odebrał samochodu, był wtorek, nie odebrał samochodu, była... Dojechał na 3:45, a było do czwartej, mu kurwa nie dali samochodu dziady. No i taka sytuacja. Ja jutro muszę rozwieźć 3 samochody w jedno miejsce do miasta seksu i biznesu Wolbromia. 3 samochody muszę rozwieźć do dwóch klientów i od razu później jadę na Zgorzelec. Trasę zaczynam, żeby się nie pomylić, gdzieś koło Berlina. Także jutro taki plan. Jadę teraz zebrać kluczyki i rozliczyć się z tirowcem. Małe zamieszanie na stacji robimy. Muszę ściągnąć to, bo wiozę to jutro do Wolbromia. O, kurde. Ściągam to, zakładam to na siebie i podpinam pod przyczepkę, już mam komplet. I tak właśnie na dzień dobry o godzinie 8:30 w piątek sobie pykam. O, automat, że pięknie. Czekajcie. Jariska. To Yaris, no kurwa no. Powiem wam tak, że mistrzostwo świata, nie? Coś tam mi ktoś mówi? O nie myślę. Mistrzostwo świata, nie? Dobra, czekajcie, dyjak. Do domu jedziemy. Pięknie. All night long. Z lotu łabędzia wjechałem. Jest dobrze. Wjeżdża tirowiec mi.
Dobra, weźcie co, zaświecę mu światełko, będzie widział. Dobra, panowie, wracam do domu. Jutro o godzinie 14 wyjeżdżam na tą wioskę, zawieźć te fury i ruszam w trasę. Także do jutra. Można by powiedzieć wreszcie, panowie, jestem. Oczywiście z moim kumplem. I ruszam. Ruszam nówką. Młody fotograf jedzie jutro. Ty, fajnie, kawy sobie nie wziąłem, ale jestem przybity. Wskakuj, ciapek już, no kumplu, wskakuj tu. Fajnie, kupiłem kawę, nie weszłem. No wskakuj, wskakuj, poczekaj na pana, wskakuj. Wskakuj tam, do samochodu, idź. Wziąłem sobie kawę i zapomniałem kawę, ale to tego się tak dzieje, bo powiem wam szczerze, ponad 50 walk zawodowych to jest zbyt, zbyt dużo. Taką ciekawostkę wam powiem. Patrzcie na to. Ecik. Miałem kiedyś takiego ziomka, Ecika. No straszna kurwa, no straszna kurwa. Powiem wam, że chłopak wyjebał wszystkich, wszystkich. Ale to nie, że tylko mnie. Tylko wyjebał wszystkich, kogo znał, to ich wyjebał. No taki był właśnie Ecik. Przekręcił wszystkich, co się dało. I tak się zastanawiam, czy to nie jest on czasem, ale on jest poszukiwany, powiem wam tak. Żywy lub martwy jest poszukiwany i to ostro. Także to chyba nie jest on. Bo chyba by się nie odważył chłopak, chyba nie jest taki głupi, żeby w tym mieście z tą ksywą parkować i napisać sobie Ecik. Pukałem tam, ale nikt nie odbiera, bo mu gościowi powiedział, chłopie, weź to zmień. Nie rób se wstydu, chłopie. Dobra. Ketla sobie wziąłem, patrzcie, 12 ketla. Nie, no to będę taki dojebany po tej trasie, że to jest wałek. W wolnej chwili zamierzam robić jakieś różnego rodzaju ćwiczenia. Dobra, zaleję się teraz. I rura do jakże urokliwego miejsca, jakim jest Wolbrom. Byłem pusty jak bęben Rolling Stonesów. Co się stało w trasie? Już wam mówię. Miałem dwie trasy. Bo teraz ostatnio tam chłopaki pojechali. Już mówię o tej trasie, co teraz była. Pojechali. Ustawiłem trasę. Wszystko jak po sznurku. W niedzielę wstaję, a tam mi 3 samochody wyleciały z tej trasy. Cała układanka z później poszła się, że tak powiem, jebać. No i tirowiec miał trochę pod górkę, bo trochę mu tam namieszałem w tych trasach. A małolat miał łatwiej, ale małolata jebnęli, dostał mandat. Nie będę mówił o kwocie. Z jego winy. Nie chcę nawet mówić o tym zdarzeniu, ale dostał mandat i to nie mały. Druga sprawa.
Co jest, kumplu? Co cię tam zabolało, przyjacielu? Co cię tu zabolało? Co cię tu zabolało, przyjacielu? O co ty zahaczyłeś? O co ty zahaczyłeś? Coś ciapek zahaczył. Druga sprawa, małolat rozwalił. Aha, małolat dostał mandat. Fotograf dostał mandat. Później wyjeżdżał z jednego miejsca, gdzie tam często jestem. Wyjeżdżał, zawracał i jak wjeżdżał do tyłem, to gościu go chciał ominąć z boku i zajebał mu w nadkole. Ale ona się nic nie stało, przynajmniej ja nic nie widzę. Co tu ci nie pasuje? Przynajmniej ja nic nie widzę. A tamten gościu, do którego małolat zostawił samochód, rozwalił sobie błotnik. I chciał mówić młodemu, że to jego wina. Ale młody mu powiedział, żeby się zawijał stąd i to nie jego wina. Przyszedł kierownik z tego, przed chwilą młody tam zostawił samochód, a za chwilę wyszedł ten kierownik, u którego zostawiał samochód. I próbowali mu wmówić, że to jego wina. Ale zadzwonił, mówi, to dzwońcie na policję. No to jak usłyszeli, że policja, no to powiedzieli, że nie, nie, bo on się już wycofywał, on już był, praktycznie już wycofał, tylko jeszcze się prostował, a ten gościu go chciał ominąć na żywca oczywiście i zajebał mu w tamten błotnik. Ale nic się nie stało nam, tamten cały rozwalony. No i gościu mówi, że dobra, no to my naprawimy swoje, wy swoje. No dobra, no i tyle. Także miał przygody i jeszcze miał taką przygodę, że rozwalił kostkę od przyczepki. Urwał, nie pytałem już o szczegóły, ale zrobił ją i kupiłem dwie kostki. Jedną już zmienił tutaj w tej lawecie, nawet ładnie to zrobił. I teraz jutro jedzie chłopak drugą i taką mam prośbę do niego, żeby mi zmienił też tą drugą. I powiedział, że może to zrobi, jak będzie miał chwilę wytchnienia. A ja ruszam tak, zwiozę te trzy samochody. Dwa truposzczaki, jeden normalny. Zwiozę to i do Wolbromia. Nie wiem nawet do kogo. Dzwonili mi chłopaki, czy im to wezmę. Mówili, że się znamy, ale ja nie wiem, kto to jest. No i wziąłem im trzy. Jednego nie wziąłem, bo tak mi się pozmieniała ta trasa, że mało co, a tirowiec nie wrócił na pusto, bo by nie zdążył, bo już był 48, miał kręcić. Ale on jest spryciarz, to tam sobie jakoś dał radę. I skróciłem trasę, trzech nie wziąłem samochodów. Pierwszy raz w życiu nie wziąłem trzech samochodów. Musiałem pozmieniać, wziąłem na szybko, trochę bliżej, ale się udało.
No i teraz mam zawieźć te 3. Małolat rusza z Drezna, tylko od wtorku, bo musi, znaczy nie musi, tylko nie wiedziałem, czy będzie jechał, no to mu zrobiłem od wtorku. To odpocznie sobie do wtorku, znaczy nie do wtorku, dobra, co ja mówię, w poniedziałek o 18 wyjeżdża, czyli jutro, no to odpocznie 2 dni, nie za dużo. I ma dość krótką trasę, rusza z Drezna 2 sztuki, później po drodze bierze trzecią sztukę, no i jedzie na Holandię. No i na razie mam tyle dla niego, powroty już mam. Mam 9 sztuk, 6 miejsc, także 3 nie wezmę, komuś sprzedam. No a ja jadę gdzieś koło Berlina, ładuję jeden, później drugi, później trzeci, później ten drugi zrzucam i ładuję czwarty i jadę na Holandię z tymi czterema. I później mam Mondeo jakieś biorę gdzieś tam nad Frankfurtem, Mondeo i jadę gdzieś na Zagłębie to zrzucić. I jak zrzucę, to 30 km dalej mam e-trona wziąć. No i teraz jeszcze coś muszę do tego e-trona zabrać i jeszcze by coś mi pasowało zabrać do tego Mondeo. To jak już pojadę, tam mam 3 stówki zrobić po tym Mondeo na pusto. No to pasowałoby do tego Mondeo jeszcze coś dosztukować. A później, a najlepiej to było z tego Mondeo, przy tym Mondeo dosztukować coś małego, żebym tylko tego e-trona dorzucił i miał 2 sztuki. Także waga na ten tydzień jak na razie się zgadza. Na wyjazd się zgadza, na powrót się zgadza. Zobaczymy, jeszcze mi jeden przerzut brakuje i małolatowi jeden przerzut. Mam nadzieję, że to jakoś dogram. Dobra, kończę, bo nawijam 6 minut. Panowie, piszecie do mnie, ile za leasing, ile dałem za leasing, jak można, jaki giełdy używam i tak dalej, jak zacząć ten biznes. Panowie, wszystko jest w filmie chyba 51, o ile pamiętam. I jeszcze jest w filmie odbiór lawety. Tam też to wszystko mówię. Nie chce mi się powtarzać non stop cały czas tego samego. Dlatego zajrzyjcie tam, możecie oglądać. Tam jest wszystko, co można powiedzieć, co ja wiem, a nie jestem ekspertem, ale to, co wiem, to tam powiedziałem. Także zapraszam. A ja jadę. Zostało mi jeszcze 40 km, żeby się zrzucić, a potem to już normalnie z górki tylko na Zgorzelec. A jeszcze nie, jeszcze może nie na Zgorzelec, może na tą pojadę, no. Może na Olsztynę. Jeszcze to przemyślę. Jadę za dziadzią, jedzie sobie 60 przez całą wioskę, od jakieś 15 km.
O, łeb mi pęka. Jadę zrzucić te dwa pierw. 2 do 1 to jest Yariskę i A6. A6 nie pali i jest w automacie, ale jest tam jakiś mechanik, co to ściągnie. A6, sorry, tak, no A6, a Yariska chodzi jak marzenie. Nówka sztuka, tylko po gradobiciu. Ale chyba igła jest poza tym, że jest cała obita, to jest igła, bo ma 13 tysięcy kilometrów zrobione. Ziemię malina. W dole się zaczyna Wolbrom. To jest kurwa życie tutaj. Zrzuciłem jeden. Musiałem tu jechać tyłem. Co było oczywiście dla mnie jako drivera number one bardzo łatwe. Ale spoko, teraz jeszcze muszę wyjechać tak, żeby najlepiej nie uszkodzić sobie opon. Uj, nie będzie to łatwe. Dobra, jadę jeszcze złamać jeszcze Yariskę, to jest do tego samego gościa, ale w innym miejscu zrzucę. Yariskę zrzucę i Merca w jednym miejscu. Jestem wolny jak ptaszek polny, zaczynam wtedy dzień pracy. Sorry, musi być wytrwały, chłopie, jak penis po wiagrze. Zrzuciłem się, panowie. 3 sztuki. Skrzypi jak. 3 sztuki zrzuciłem. Jest godzina, już wam mówię, jest godzina na pewno, nie wiem, zajebista jest godzina, na pewno jest petarda. 16:30, pięknie. Już mam spóźnienie na start. Ale ruszam z tego pięknego jakże miasta. Naleję sobie jeszcze wody do bańki, żeby mieć do picia dla ciapka. I ruszam. Odcinek trochę dziwny, ale długo mnie nie było. Mówię, odezwę się do was, żeby nie było, że jest lipa. Albo wiem co. Wiem co. W bonusie zaraz wam opowiem historię. Tylko pomyślę, którą. Opowiem wam historię <clears throat> niekorzystną dla mnie, <clears throat> no ale właśnie widzę, że nie zapiąłem stopki. Niekorzystną dla mnie, ale no niestety czasami też tak było. Znaczy nie było czasami, było tak raz. A mianowicie zacząłem stać pierwszy raz na bramkę. Koleżka, który tam się tym zajmował, nazwijmy to, był takim przedstawicielem wschodzącej grupy przestępczej. <laughs> Ja już boksowałem, to mi chce stanąć na bramce. Mówię, dawaj jakąś pracę, no to coś tam sobie zarobię. No i wysłał nas do miasta A może nie powiem jakiego miasta, żeby się nie cieszyli ci, <laughs> co wtedy to była ta historia. Ale wyszło mi miasteczka takie małego, czyli wioska koło Zawiercia. Od nas tam Będzin Dąbrowa niedaleko się przejedzie i tam było, nie wiem, z 15 kilometrów. No i tam stanęliśmy ja, taki kumpel z boksu i też taki kumpel z boksu tak przyjechał, pojechał ten kumpel trzeci, pojechał tylko tak z nami, bo się nudził. To był pierwszy wieczór, nie? No i tylko, że ten ziomek, który nas tam postawił, zapomniał nam powiedzieć, że oni przejęli tę bramkę od kogoś, nie? Przejęli, czyli najebali kogoś, żeby wziąć tą bramkę, no i wsadzili nas. No i zapomnieli nam o tym powiedzieć. <laughs> Co było dość kluczowym w tej historii jest. <laughs> No i stoimy na bramce. Małolaci byliśmy, nie wiem ile miałem. 19 lat. Już tam boksowałem, już tam powygrywałem, już tam dużo, długo boksowałem, także to już stałem, to już tam nie byłem jakimś tam łebkiem, którego ktoś może popchnąć na ulicy. Stałem, bo walczyłem już nie miałem już pewnie z 50 walk, także tam już byłem doświadczonym chłopakiem w miarę. Ważyłem wtedy, nie wiem, bo boksowałem 7,5, czyli ważyłem powiedzmy 80 kg. No to taki chudzielec, nie? No i tak. Stajemy na bramce i kumpel stoi tak jakby na szatni stał. Nie był szatniarzem, ale tak stanął za szatnią jakby, nie? No i wchodzi ekipa, nie wiem, powiedzmy tam, nie chcę przesadzać, powiedzmy 10 osób, nie? W kominiarkach, baseballe mieli, nie? Bo wjazd normalny chcieli nas tam rozjebać, nie? Ale że my ważyliśmy po 80 kilo z kumplem, to oni nie wiedzieli w ogóle, kto tam, którzy to są ochroniarze. No i wchodzą, a ten ziomek tam za tej szatni mówi, panowie, ale kurtki do szatni proszę włożyć, nie? A tam wjazd jest, wiecie, ekipa przyjechała nas rozjebać. No i tak się skończyło, że nas rozjebali tam w drobny mak. Nie połamali nas, bo byli za słabi psychicznie, ale obili nas tam ciężko tymi kijami. No i potem przyjechali od nas chłopaki, zawinęli nas stamtąd. Do szpitala nikt nie trafił, ale obili nas wtedy fajnie. Znaczy <laughs> fajnie to nie, ale obili nas wtedy ostro. No i potem oczywiście, jak to pod koniec lat 90. bywało, no był odwet na drugą stronę. No i wyjaśniliśmy to wszystko, ale pierwszy dzień w pracy miałem dość taki, <laughs> dość przywitanie miałem takie dość serdeczne. Najebali nas ciężko. Kumpel najgorzej dostał kumpel, który stał na szatni i to jeszcze nie stał na szatni, nie miał za to pieniędzy, tylko stanął na szatni i mówi, panowie, wjazd, ekipa wjechała, mówi, panowie, ale kurteczki do szatni, a oni z baseballami w kominiarach.
To tyle. Pozdrawiam. Odcinek trochę zjebany, ale sorry. Nie miałem wyjazdu. Ruszam w trasę. Myślę, że za tydzień wrzucę dwa odcinki. Pozdrawiam.